Team Spirit będzie się w pierwszej połowie mapy The Mirage broniło. Polsce zajmie się atakowaniem bombsite'ów. Pierwsza runda już na naszym ekranie. Wyjazd od pałacu. Pierwsze wymiany nam idzie tu Donk. Ten oczywiście perfekcyjnie, prosto w głowę, ale ma kłopoty. Przydałoby się wsparcie Sensu z reakcją. Shiro chciał pomóc. Okazało się, że źle na tym wyszedł, ale od razu też ratuje sytuację Zontix. Powoduje, że to Spirit ma przewagę jednoosobową i za moment będzie odbijało bombsite A tu. Ten stara się przeszkodzić w tym wyjściu od CT, obija jednego, obija drugiego, więc nieźle to wygląda. Jeszcze Mzinho na blisko, ale trafia Zontix, trafia Donki, tylko 9-10 w grze. No, próbował, ale na próbie się to wszystko zakończyło.
A mają 60 sekund, a więc za moment wydarzy się tutaj sporo. No i od Choppera też zależy, jak potem trzeba będzie odbijać ten bombsite, chociaż jest błyskawiczna rotacja w wykonaniu Shiro. Chopper położony, ale Shiro z odpowiedzią, mamy 4 na 4. Podchodzą jeszcze bardziej agresywnie. Techno nie radzi sobie, Zontix, znakomity spray, dwie eliminacje dla niego i wydaje się, że cały ten plan już został spalony, już nic z tego więcej nie będą w stanie wyciągnąć. To domknięcie od konektora. Ile czasu trzeba będzie czekać? No chyba, że jest czas. A wtedy Blitz będzie miał swój bardzo duży udział w ewentualnym szukaniu zwycięstwa w tej rundzie i to jest szansa, aby doprowadzić do rezultatu 3-1, bo trafia bardzo ważną eliminację w tym momencie ustawioną na środku Blitz.
No, 9-10 może zająć bombsite B tutaj powoli, wraca się Magix. Pytanie, czy wyskoczy na raz Magix? No i nie będzie czasu, wydaje się, dla The Mongolz, żeby paczkę podłożyć. Dokładnie tak, Team Spirit no, tym razem z kłopotami. Problemem była znowu rotacja, problemem było to, że Magix szybko się pod B zameldował. A teraz Blitz świetnie zaczął, prosto w głowę Donka, a więc ten boss po stronie rywala pokonany, Zontix też wyeliminowany, ale Chopper reaguje pod bombsite'em, a natomiast to cały czas przewaga ekipy atakującej.
Jeżeli teraz się nie uda, no to Spirit wypracuje sobie już naprawdę znakomity rezultat. Ta pewność siebie po stronie antyterrorystów też wzrośnie, dlatego MongolZ musi znaleźć ten pierwszy punkt w tej chwili.
Jeszcze Magix próbował, ale to ciężko mówić o tym, żeby Spirit włączyło się do gry w samej końcówce, gdy takie pozycje już ma przejęte The Mongolz. Paka leży i nareszcie jest trochę takiej pewności po stronie atakującej.
Pierwszy punkt dla nich. Rywal grający Forza. Force nie wyjdzie, trzeba będzie zagrać Eko. Już mamy 3-4 i sytuacja będzie dynamicznie się rozwijała dalej, ale widzimy, że nawet z tym gorszym wyposażeniem i tak są groźni.
Był to pomysł, żeby powalczyć o mida, a Chopper standardowo dla siebie chce grać na blisko na rampie. Wydawało się, że będzie miał Chopper kłopoty, ale jednak od razu reakcja jeszcze Shiro łapie Ninetena. Sporo się tu dzieje z jednej, drugiej strony, ale lepiej wychodzi o tym Team Spirit. Chopper przez Smoke'a daje sobie radę z Blitzem jeszcze Techno. No wie, gdzie się spodziewać kolejnego rywala, ale Donk szybko mu zwiewa z tej pozycji. Techno będzie podchodził, ale nic z tego. Team Spirit wygrywa taką rundę. No wiemy, że mapa The Mirage to mapa, gdzie łatwiej się broni, ale no też nie jest to aż tak mapa CT, żeby Spirit miało tę połowę tak łatwo dominować, a tu dominuje Donk na środku mapy. Trafia też Chopper bliżej bombsite'u, a widzimy, że już jest przesunięcie. Donk, Chopper i Donk jeszcze raz. Ja się spodziewałem, że oni mogą w tym meczu grać lepiej, że oni mogą być zespołem fajniej poukładanym, ale że aż tak, że to będzie taka przepaść między jednym a drugim zespołem, no tego akurat nie zakładałem. Liczyłem, że The Mongolz podejmie walkę i może to jest ten moment, gdy ruszą w kierunku rywala, ale jeszcze poczekajmy, bo tu jest paczka na środku mapy. Blitz niesie ten ładunek i na szczęście dla The Mongolz trafił, bo no tu mogły być ogromne tarapaty. Chopper skrócił bombsite B, wie co się dzieje, przekazuje informacje, ale no właśnie przydałoby się, żeby ruszył nieco szybciej, bo paczka zmierza w kierunku bombsite'u, a Chopper, czy Blitz go usłyszy? Usłyszał Blitz i teraz pytanie, czy wytrzyma? Wytrzymał znakomicie i tylko Shiro w grze.
No, tylko czy to jest Shiro, który udźwignie presję na swoich barkach, czy poradzi sobie w klaczu, kiedy dwóch rywali jest przed nim? Trafia, ale to nie wystarcza jednak Zinio.
Mecz się kończy, gdy zgarniesz 13 punktów, także jeszcze nie ma co zakładać tego zwycięstwa, ale wszystko idzie w tym kierunku. Chopper, Donk, dominacja, dominacja i jeszcze raz dominacja.
Wracamy do rozgrywki. Kolejna runda pistoletowa przed nami, ale to jest ta, która może tak naprawdę zakończyć całe spotkanie, bo jeżeli wygra ją Team Spirit, no to Mongols nie będą mieli czego szukać. Przynajmniej nie tutaj, nie na mapie Mirage, ale jest jeszcze szansa, że Techno, tak jak w Awniku, zdobędzie 4 eliminacje, ktoś dołoży jedną i rozpocznie się wielki powrót drużyny Mongols, ale Zantix na to nie chce pozwolić. No i już posypała się ta defensywa bombsite'u B.
Idealny wybór od Spirit, wejście pod B, skryty przez jednego zawodnika, tu jeszcze czeka na plecach Chopper, idealnie ubezpiecza pozycję Donk. Magix też w łączniku. Pozycja zajęta, jeszcze sprawdził, zobaczył jak dokładnie jest Magix.
Wyjazd pod bombsite, a idealnie zgrany. No jeszcze na szorcie jest zawodnik CT, ale już go nie ma.
Był.
Już Chopper reaguje, przewaga. No i za chwilę być może koniec, chociaż Senzu.
O!
W końcu coś pozytywnego, w końcu siadło, jeszcze trafił Blitz, a więc czyżby jeszcze mieli powalczyć, no ale zostaje tylko Blitz w grze i to jest koniec, to jest Spirit triumfujące na Anciencie, na mapie wybranej przez właśnie Spirit, więc w teorii powinno być im jeszcze łatwiej, ale nie wiem, czy da się łatwiej, czy da się pewniej niż na Mirażu. W teorii się da, bo można wygrać do 1 albo do 0, co już pokazało Spirit w pierwszym meczu. No ale The Mongolz, przydałoby się, żeby oni w tej serii się pojawili, chociaż są z tym kłopoty na samym początku. Zontix z eliminacją otwierającą przejście midem w okolice ronda. Tutaj już Donk stara się tę pozycję ubezpieczać. Namierzył jednego, namierzył drugiego, przekazał informację jeszcze smoke do CT od ekipy Terro, poleciał błyskowy, no ale Donk nie wpuszcza, Donk nie pozwala przejść. Jeszcze Zontix obok niego jako wsparcie, teraz wychylenie Donka, Chopper też pomaga i sypie się to wejście od ekipy The Mongolz. Znowu bez podjazdu. No poczekajmy, bo teraz pierwszy full, więc w końcu okazja, Chopper na blisko, na granicy smoke'a, no i zdziwił się Chopper. Sensu to wszystko rozczytał, ależ się uzupełnia Team Spirit, tracą Choppera, natomiast mają Shiro, który idealnie wcelowany w pozycję tam, gdzie rywal szukał kolejnego kontaktu. No to będzie palak pod Donka, więc ten musi się ewakuować. Donk przypalony! No tak zawahał się Donk i przez to właśnie fraga ma ekipa atakująca. Jeszcze walka przy rampie, ale tu blokada! Shiro razem z Magixem mieli kłopoty, żeby się dogadać. 2 na 2, Shiro już ruszył. Tu leży paczka, a więc taki skarb teraz zgarnął Spirit, a Shiro gra agresywnie. No i to jest ta siła Spirit, że oni ryzykują i to ryzyko się opłaca.
No i wydaje się, że Mzinho na przestrzeni tych pozostałych 30 sekund nie będzie w stanie wiele zrobić. Jeszcze dorzucony granat dymny, ale trzeba pamiętać o tym kontakcie nadchodzącym od Magixa. <laughs> Shiro nie daje się zaskoczyć.
Przegrali bardzo mocno swoją mapę. Teraz zaczyna się mapa numer 2, 0-4. I taki wynik na ekranie, więc tu to musi być bolesne. No a Donk w rondzie, proszę, zaskoczony. Tu jeszcze Zontix na blisko, może być kłopoty, ależ wjazd teraz, dynamicznie, zmiana tempa. I może to jest sposób, może tak musi właśnie grać The Mongolz. Nieco odważniej, blisko siebie, na przebitkę. Trochę więcej chaosu w tym wszystkim. Ale jeszcze poczekajmy, bo Chopper i spółka Tak jakby mieli chrapkę, żeby podejść do odbijania. Chopper z eliminacją jeszcze spodziewa się kolejnego rywala. Chopper był blisko, Magix trafia. 2 na 2, Nine Blitz kontra Shiro i Magix, ale frag dla terrorysty, tylko Magix w grze. I teraz już chyba wiemy, że tu nie ma czego szukać, że będzie punkt dla The Mongolz. Czy Spirit na tym etapie meczu ma znowu wygrać rundę z gorszym ekwipunkiem? No też oczywiście te straty po ich stronie się pojawiają, bo taki Spirit ma styl gry. A tu proszę, agresja, atak od graczy CT. A jak sobie z tym poradzą terroryści? Nie poradzą, bo jest Donk. Jeszcze Zontix przy bombsite, będzie nade pod nogi rywala. Och, kłopoty, Mzinho. Fraga zdobył, ale też bardzo mocno ucierpiał. Natomiast BS zajęty i jest szansa, żeby pakę położyć.
I zdecydowanie będą starali się utrzymać ją do końca, mimo tej przewagi po stronie rywala. Obity jest też Mzinho, a więc to jest spory problem. Od pleców ma jeszcze nadejść Shiro, a Shiro już wie, gdzie ustawiony jest jeden z rywali, a więc mają coraz więcej informacji. Tylko teraz te informacje trzeba będzie odpowiednio wykorzystać. Czas oczywiście ucieka Mzinho, <laughs> ależ on ma problemy. Ale może w końcu się uda. Tak, udało się. Natomiast nie wykorzystali w ogóle tego czasu dwaj pozostali zawodnicy Teamu Spirit. Bardzo dziwna, nieprzyjemna runda w wykonaniu antyterrorystów, a korzysta na tym MongolZ, zdobywając drugi punkt.
Czarny scenariusz, który najlepiej gdyby się nie wydarzył, ale Shiro on idealnie czuje, gdzie może być rywal, chociaż teraz akurat machnął celownikiem i nie był to dobry moment, bo pikował go snajper MongolZ, a więc jest przewaga. Zontix już sprawdza maina, tu ważne będzie to, czy Senzo się spodziewa. Zontix jednak lepiej się w tym wszystkim odnalazł, jest eliminacja, jest też budowa presji od maina po to, żeby łatwiej było wyjść chociażby Choprowi od Templi, wyjazd, ale no jednak frag dla Blitza, tu jeszcze wymiana w smoku, Blitz pójść za ciosem, trafia Donk, Blitz z eliminacją, Donk po raz kolejny. Paczka leży przedłożona na rondo, ale Donk wyjeżdża, ależ on jest piekielnie mocny i tylko Zontix w stronie Techno ze snajperką, strzał celny i to jest punkt jak na wagę złota dla The Mongolz. Niezły moment, gdy wydawało się, że są blisko swojego przeciwnika, ale ten moment przespali, a teraz runda ekonomiczna, Shiro, strzał niecelny, musi się szybko ewakuować. A tu jeszcze Donk chciał pomóc. Ważne jest to, że Shiro przeżył, że on cały czas jest w grze. Chopper od drugiej strony. Będzie trzeba odbijać w sytuacji 5 na 5, bo jeszcze frag nie padł dla jednych czy drugich. Teraz Donk trafił, ale Mzinho odpowiada. Zontix włączony z gry, M4 przejęta, więc zawsze coś dla formacji atakującej. No i teraz Mzinho. Ile on zrobi z tym karabinem? Kiedy się wychyli, kiedy podejmie walkę? Mzinho było blisko, ale on na ziemi, na ziemi całe The Mongols, chociaż Senzu jeszcze podejmuje walkę z Senzu, ależ by w tej rundzie wyciągnąć punkt, wyjął wszystkie eliminacje. No po takiej rundzie, gdy Sko też na pewno chciałby coś pokazać w odsłonie kolejnej, ale Chopper, jego pozycja no, bardzo niebezpieczna, chociaż po jednym fragu skapitulował. 3 na 3 zatem Spirit od razu się przesuwa, od razu chce grać o informacje, chce dowiedzieć się, co się dzieje na midzie. Tu 9-10 od zakrętu, wychylenie idealnie pod rywala. Jeszcze chyba ma chrapkę 9-10, żeby podjąć próbę potyczki z kolejnym, razem z kolegą się wychylił, ale Shiro od długiej będzie się wychylał. Shiro już wie, co się dzieje, na blisko Senzu. Shiro to tu wygra tę potyczkę, jednak Shiro, no i jeszcze będzie próbował, jeszcze jest szansa dla zawodnika Spirit. Blitz cały czas w BS-ie. Kto tu wytrzyma, kto będzie lepszy? Shiro 1 na 3, 3 eliminacje. Tak się kończy pierwsza połowa Spirit.
Mzinho, nie udało się na początku, ale 9-10 trafia, 4 na 4, szybka próba podejścia pod bombside'a, ale nie wysypali się, nie wysypali się. A więc czekają cierpliwie na odpowiedni moment, aby zaatakować w drugie tempo, tak aby Mongols zrobiło małą rotację.
No ale teraz jeszcze 9-10 cały czas na posterunku, a więc on tu będzie trzymał to podejście, poleci flash na wychylenie, tylko że Chopper na to czekał, Senzu za BS-em, on również powalony. Och, ależ wjechało teraz Spirit do bombsite'u, tylko Techno od CT. Dwa pistolety, czterech rywali do przejścia. Musiałby tu zagrać rundę. Być może życia Techno, żeby jeszcze swój zespół podnieść do walki, żeby dać ten pierwszy punkt już tu i teraz na start drugiej połowy. Szuka, szuka eliminacji. Tego fraga znajdzie, tylko nic dalej za tym nie pójdzie. Spirit ma dziewiątą rundę. Spirit idzie po zwycięstwo 2-0. Techno, no i tu za chwilę będzie wymiana. Walczy Techno, robi co może, ale po fragu skapitulował jeszcze Palak pod nogi Senzu, ten wypychany z cave'a. No, tu przydałoby się, żeby właśnie Shiro się wcelował. Podskoczył Senzo, Mzinho coraz bliżej, więc dwójkowe ustawienie pod bombsite'em B wychyleniem Mzinho, ale on tu nie daje rady. Chopper razy dwa i tylko Nine w grze ze snajperką.
Pytanie, czy on w ogóle spróbuje? Och, już wiemy, że nie ma tego planu na odbicie w głowie. On tu woli chować się broń.
Chociaż gra na razie bardzo pasywnie, jest wycofany, czeka na ruch ze strony kolegów z drużyny, tak jakby on miał wchodzić na drugie tempo. Dobry granat, chociaż wydawało się, że więcej punktów obrażeń uda się ostatecznie zadać. Magix Techno odpowiada, przewaga po stronie MongolZ zaczyna się klarować coraz mocniej, ale jeszcze trafia Shiro i Zonkix. Pytanie, co zrobi Senzu, na razie nieskutecznie z tą snajperką, a więc mają teraz szansę, małe szanse na to, aby jeszcze na Shiro trafia i robi się coraz ciekawiej.
Tak jest, trzeba będzie podnieść paczkę, a może w ogóle pójść po kolejnego fraga. Blisko jest 9-10, Shiro, ależ on tu czaruje, wie gdzie jest rywal Shiro. Strzał niecelny snajpera i Shiro, on to kończy. Teraz przy bombsite B pomysł, aby wysadzić pozycję. Ten Nate chyba nie miał tak polecieć, nawet na pewno. Ale proszę, jest wyjście pod Senzu, ten się myli wcześniej. Radził sobie perfekcyjnie, a teraz są kłopoty, Donk trafia. Och, to może być koniec, zwłaszcza gdy Donk rozdaje karty na długiej. Jeszcze Blitz podejmuje próbę. Dwa trafienia i mamy wyrównanie, więc mamy szansę dla MongolZ.
Ale co jest nie tak z bombą, która powinna już leżeć od dobrych 15 sekund na bombsite? Ładunkowy Chopper, 5 punktów zdrowia, to jest sporo obciążenie. Senzu nie trafił dwóch ważnych strzałów. To zakończyłoby rundę na korzyść MongolZ. Teraz nic nie jest jasne. Zestawy do rozbrajania są, granaty dymne są, palące są, trzeba odbijać. Magix trafia, 9-10 również, Shiro Pałak 29 punktów zdrowia i teraz 1 na 1, ale jednak 9-10 MongolZ się broni, MongolZ jest w grze.
Wiedzą, że tu wystarczy krok, żeby faktycznie do niej doprowadzić, ale och, teraz Spoty 9-10, a potem fragu Namzinho musi się przesunąć, musi odpuścić. Lecą granaty Blitz na pozycji, są eliminacje. Jedna, druga, bo tu jeszcze 9-10 Palaka dorzucił pod nogi swoich rywali. No i przewaga ogromna, teraz tylko ją wykorzystać. 9-10 trafia i to musi być dogrywka 12-12. I cieszy fakt, że ten zespół jest w grze, bo na Mirażu oni nie byli sobą. Na L7 przez długi czas również, ale teraz jest dogrywka, ale jest też Donk. I o tym właśnie mówiłem, jak pytałeś, gdzie on jest. On jest tutaj i teraz w dogrywce na posterunku.
A myli się 9-10, Donk próbuje to wykorzystać, niezwykła agresja, niezwykła pewność siebie, co z tego wyniknie? 9-10 osaczony, on teraz wie, że atakowany jest z dwóch kierunków, oj, daje radę do tego Senzu, asekuruje i przewaga, którą wypracował Donk, tej już nie ma. A więc szansa dla Magixa, no ale jest otwarcie pod bombsite'em B, a więc śmiało można wejść na ten bombsite i podłożyć w nim bombę. Natomiast ta bomba musi dotrzeć, co zajmie sporo czasu. Rozpędza się Senzu, popełnia błąd, Magix bardzo asekuracyjnie.
No ale tutaj Senzu musi uważać, bo Magix jest cały czas blisko.
Ten ze skanami. Co ciekawe, Senzu. Podejdzie, on będzie miał fraga za darmo. 3 na 1. Tylko Nine Ten po drugiej stronie. Ten też spotka się z Shiro. 13-12. Przełamało się Spirit.
W innym przypadku MongolZ wypracuje sobie już naprawdę dobry wynik, aby realnie myśleć o zaskakującej mapie. Popełnia błąd też w jednym z tych bardziej kluczowych momentów. Zinio nie ma Magixa, czasu do końca niewiele i teraz sytuacja 3 na 2, ale mocno bity Zontix. Czy oni naprawdę próbują uderzyć pod pełen wrogów bombsite B?
Na to wygląda. Taki jest pomysł Spirit. Shiro jako pierwszy wysłany na poszukiwania. Tu jest Blitz i ten zakończy, nie, to Techno kończy pierwszą połowę dogrywki. Ten Ancient będzie miał kolejną dogrywkę, bo to też jest jakiś scenariusz. Donk na blisko, ale leci flash, nieprzyjemny Donk, kłopoty, Senzu trafia i to jest entry, to jest szansa, żeby zaatakować bez.
Na którym ustawiony jest tylko i wyłącznie Shiro. Ciężkie zadanie przed nim. Musi trafić ten pierwszy strzał, trafia, ale pech chciał, że w nogi. Agresywnie, aby zdobyć więcej przestrzeni. Przy mainie tutaj łapie Zinio, jest wsparcie Magixa, ale płonie jeszcze Shiro. Spore zamieszanie pod bombsite'em, a bomba podkładana. Chopper chce wychylić, wychyli. Bomba mimo wszystko leży, ale dokładnie wiedzą, gdzie ustawiony jest ostatni z rywali. Teraz mając tę przewagę. Mając przewagę 2 na 1, mając granaty dymne, flesze, granaty palące, mając tę świadomość, to jest runda, którą trzeba zwyciężyć, ale próbuje ich oszukać. Znakomity strzał, jak niewiele brakło.
Decyzja dobra, tylko czy aby na pewno ten BS będzie atakowany, bo widzimy, że Blitz się przesuwa, on przecież tutaj ma ze sobą paczkę, złapał Zontixa, no i teraz Shiro, ile on zrobi? Jest frag, jest jeszcze jedna szansa dla Shiro, palak pod nogi, a tutaj odrał kolejny gracz Terro, Magix cały czas schowany, on tu czeka na swoją szansę i teraz Shiro znowu celnie, Magix ubezpiecza, obici są rywale, wie o tym Shiro, jeszcze Chopper zamyka akcję, Shiro, czy on to zakończy kosą? Nie, to Chopper daje fraga, Spirit leci w main evencie IEM Katowice.